Witam serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Czy marzysz o tym, aby zrobić mądre zakupy i oszczędzać pieniądze? A może szukasz inspiracji, porad, jak wybierać najlepsze produkty i korzystać z aktualnych promocji? Być może uwielbiasz polować na najlepsze promocje i okazje w swoim ulubionym sklepie. A może szukasz praktycznych porad dotyczących oszczędzania pieniędzy i zarządzania budżetem domowym? Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. Na kanale Gazetki Sklepowe znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Przeglądamy najnowsze gazetki sklepowe, prezentujemy gorące promocje i oferty oraz dzielimy się sprawdzonymi wskazówkami dotyczącymi oszczędzania pieniędzy i zrobienia fajnych zakupów. Subskrybuj nasz kanał i dołącz do społeczności skupiającej się na oszczędzaniu i mądrym wydawaniu pieniędzy. A razem odkryjmy świat fantastycznych okazji i sposobów na to, jak zrobić więcej za mniej. Nie zwlekaj, kliknij przycisk subskrybuj i dołącz do nas już dziś. Nie zapomnij także o włączeniu powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi filmami. Dziękujemy, że jesteście z nami na kanale Gazetki Sklepowe. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Wchodzę do sklepu, znajomy dreszcz, ceny na półkach jak roller coaster. Chleb za ósemkę to chyba sen, ale nie z tych, co spełniają się, wiem. Warzywa patrzą, jakby znały mój ból, a masło się śmieje, kup mnie, jeśli czujesz luz. I nagle, jak promień przez chmury, gazetka z promkami ratuje mi skóry. Strona za stroną, oferty jak złoto, z nią nie przepłacam i to z ochotą. Z tygodnia na tydzień portfel się kurczy, ale ja nie panikuję, nie mam tej burzy, bo z gazetką w ręce, z głową do góry, wychodzę na plus, mimo tych chmury. Pamiętasz ten czas, gdy wózek sam się zapełniał, a dziś bez promki tylko chleb się spełnia. Ale nie jestem z tych, co łatwo się złamią. Mam kanał, gdzie promocje codziennie ogarniam. Jogurt w supercenie, biorę dwa na zapas. Ser Z przeceny, tylko niech nie zniknie z czasem. Włączam nowy film, a tam cuda i hity, ceny niższe niż memy i internetowe byty. Zanim pójdę na zakupy, notuję, co trzeba, z gazetką w głowie. Zakupy to nie potrzeba, to przyjemność z nieba. Tygodnia na tydzień rośnie ta cena, ale ja się śmieję, bo mam swoją scenę. Tu promka, tam rabat, tu taniej o piątkę. Dzięki gazetce oszczędzam każdą złotówkę. Nie trzeba czarów, żeby dobrze kupować. Wystarczy się chwilę z ofertą oswoić. Nie biegam w stresie, nie zerkam w panice, bo gazetka to dla mnie zakupowe światełko w kryzysie. Zamiast marudzić, że wszystko drożeje, sprawdzam, co tanieje, i portfel się śmieje. Widziałam ogórki 3 za dychę. Serio? Ale na promocji już za pół tej teorii. Woda, mleko, jabłka, ryż i kaszę. Bez przepłacania, tego nic nie zgaszy. Nie muszę znać magii ani mieć znajomości. Wystarczy subskrypcja i trochę cierpliwości. Więc zanim wejdziesz między alejki, zrób research, tak jak robią mądrzy wszyscy fani gazetki. To nie tylko obrazki, to strategia mistrza, bo dzięki niej nawet kryzys mnie nie wystrasza. Z tygodnia na tydzień, ale ja się nie poddaję. Z gazetką w dłoni śmiało sobie radę daję. Mam więcej za mniej i to nie żaden mit. To codzienny, promocyjny rytm i hit. Więc zanim pójdziesz znów szukać promocji, zajrzyj na kanał, tam czekają emocje. Z gazetką, humorem i listą w notatniku wygrywam w markecie z uśmiechem na wyniku.
Zegar znów pokazuje inny czas. Znów kolejny dzień przed nami. Ulice pachną deszczem i snem.
Torba na ramię, w głowie tysiąc spraw, a mimo to uśmiech sam wraca tam.
Tam, gdzie świat się zwalnia, chociaż na chwilę. Gdzie spojrzenie mówi więcej niż słów sznur.
Wśród półek, wśród ludzi,
Znów to czuję,
że codzienność też może
być jak cud. Bo zwykłe chwile mogą lśnić, gdy znajdziesz w nich choć mały błysk. Między jogurtem a koszem z chlebem ktoś się uśmiechnie.
I już jest lepiej.
Nie trzeba wiele, by poczuć, że zwykły dzień może zaczarować mnie.
W radiu gra coś, co dobrze znam. Ktoś obok nuci ten sam refren sam. Pani z warzywniaka mówi miłego dnia. I choć to nic, to wszystko właśnie trwa.
To te momenty,
Które niosą sens.
w drobnych gestach ukryty jest mój dzień.
Mój dzień.
Nie szukam więcej, nie gonię już, bo życie samo pisze ten refren znów. Bo zwykłe chwile mogą śnić, gdy znajdziesz w nich choć mały błysk. Między jogurtem a koszem z chlebem ktoś się uśmiechnie.
I już jest lepiej.
Nie trzeba wiele, by poczuć, że zwykły dzień może zaczarować mnie.
Zwyczajny cud tak blisko jest. Nie w wielkich słowach, lecz tam, gdzie gest. W codziennym rytmie odnajduję sens i wiem, że życie naprawdę jest.
Zwykły dzień może zaczarować mnie. Zwyczajny cud tak blisko jest. Nie w wielkich słowach, lecz tam, gdzie gest. W codziennym rytmie odnajduję sens i wiem, że życie naprawdę jest.